Cześć. Nagrywam ten filmik, bo widzę po komentarzach, że się nie znacie, a próbujecie mnie pouczać. Wydaje się Wam, że wiecie, jak działają te inwertery. Guzik wiecie. Słuchajcie. Najczęściej mówicie tak, żeby się za to nie brać, bo zabije elektryka na linii. Nie, to tak nie działa. Słuchajcie, to urządzenie, jeśli nie ma prądu z sieci, to nie produkuje prądu w ogóle. Ono jest zasilane z sieci A C, nie z sieci D C. Pokażę Wam to właśnie tutaj doświadczalnie, bo akurat ten, e, ten układ tu mm, działa, w tej chwili produkuje prąd i mogę Wam to zasymulować. Zobaczcie. Dobra, w tej chwili prąd idzie z akumulatorów, idzie sobie tutaj. Jak widzicie, dwieście watów. Jest to zbieżne z tym, co pokazuje mi tamten mierniczek. dwieście watów trafia do sieci, taki mam pobór w domu. I teraz, co się stanie w momencie, gdy mm, braknie prądu? Bo właśnie to zarzucacie, że jak braknie prądu, to to urządzenie zabije gdzieś tam jakiegoś biednego elektryka. Nie, nie zabije. Popatrzcie, ja mam tu odcięcie tego urządzenia. Zobaczcie, co się stanie, jak odcinam. Widzicie? To gaśnie. A tutaj pobór prądu spada na zero, czyli żaden prąd nie idzie. Pomimo że tutaj D C wchodzi i tutaj mamy napięcie, to jednak cały układ nie pracuje i nie wytwarza prądu, ponieważ ta elektronika, to zostało pomyślane dobrze, ona jest zasilana z A C. Jak nie ma prądu w sieci A C, widzicie, dopiero jak załączyłem, teraz to wystartuje, wyczaiło, że jest, jest startup i dopiero zaczyna pracować ponownie. Dlatego, jak widzicie, nie ma możliwości, żeby ta wyprodukowana energia wyszła gdzieś na zewnątrz, ponieważ jak w gniazdku braknie prądu, to to się zwyczajnie wyłączy i przestanie produkować energię. Więc następnym razem, jeżeli chcecie pouczać innych, to sprawdźcie, czy sami na pewno wiecie, jak coś działa.